Gospodarstwo agroturystyczne pod zachrypniętym kogutem w Glewie w województwie kujawsko-pomorskim jest niezwykle często odwiedzane przez turystów. Malowniczo położone na rozległej, zadrzewionej wiślanej skarpie, skąd roztacza się niepowtarzalny widok na Jezioro Włocławskie. Na wygodnym łożu ustawionym w tradycyjnym sadzie można kontemplować życie i cieszyć się każdą chwilą. Całkiem blisko rżą konie, które chętnie powiozą jeźdźca. Znosząc jajka na śniadanie gdaczą kury. Koty leniwie mruczą, nadstawiając grzbiet do głaskania, a psy spokojnie pilnują kolejnych ulotnych chwil. Z pewnością można tu odpocząć, ale także się dobrze najeść. Gospodyni serwuje potrawy z gęsi. To przykład, jak gęsina może być marką wiejskiego produktu turystycznego. Przez żołądki trafia wprost do serc odwiedzających.
Serwujemy gęsinę przez dużą część roku. Oczywiście najwięcej potraw i propozycji mamy jesienią, wtedy kiedy gęsina jest najfajniejsza. Dzisiaj proponujemy naszym gościom gęsinę na rumianych jabłkach w towarzystwie kopytek, które sami w naszej kuchni wyrabiamy, oraz z białą kapustą, z buraczkami. Gęsina niezwykle wzbogaca ofertę turystyczną, ponieważ goście w tej chwili szukają na szlakach kulinarnych, które powstają w Polsce, między innymi szlak Niech Cię Zakole, wielu produktów, których na co dzień nie mogą skosztować w restauracjach. Staramy się tą ofertę robić jak najszerszą. Na przykład jedną z ciekawostek jest taka potrawa, która się nazywa czulent. Ona jest na gęsinie. Jest to pęczak, fasola, ziemniaki i właśnie gęsina, która jest konfitowana. Przepyszny produkt, na który serdecznie zapraszam, bo nieczęsto inne restauracje to proponują.
O, proszę bardzo. Tutaj mamy całą gęś upieczoną pięknie. Jest to gęś faszerowana. Wyjęte są kości. O Jezus, dziesięć kilo waży.
Rozwój gastronomii jest ściśle powiązany z rozwojem turystyki.
Przez długie lata była ona w Polsce niedoceniana. Gastronomię postrzegano jako element zagospodarowania turystycznego, z reguły jedynie uzupełniający bazę noclegową. Dopiero w ostatnich latach zmieniło się podejście do gastronomii. Coraz częściej wykorzystywana jest ona do wzbogacenia oferty turystycznej. Dzięki temu stała się równoprawnym elementem pakietu turystycznego, dostarczającym podróżnym wielu przyjemności i satysfakcji, a nierzadko oferta ta nawet jest samodzielną atrakcją będącą głównym celem przyjazdów turystów.
Gęsina ma niezaprzeczalne walory kulinarne. Jest krucha, jest soczysta, pod warunkiem, że ją się traktuje tak jak należy przy pieczeniu, bo to nie piec piecze, a kucharz. Gąskę trzeba ściąć i parować i kulinarny walor ma oczywisty. Jest smaczna, krucha, soczysta. I może być również rumiana. Wystarczy bejcą troszkę posmarować i ją pięknie zrumienić. Będzie i rumiana, i krucha, i soczysta. Zawsze. No niebo w gębie i tyle.
Dla turystów coraz większego znaczenia nabierają wyjazdy związane z odkrywaniem tak zwanych innych smaków i zapachów. Na światowym rynku turystycznym, w tym i w Polsce, obserwowane jest wciąż rosnące zainteresowanie żywnością narodową oraz regionalną, co powoduje rozwój turystyki kulinarnej. Wracamy do korzeni, do tego, co dawniej królowało na stołach, a dawniej na polskich talerzach bardzo często pojawiała się gęsina.
Z siedemnastego wieku pochodzi na przykład książeczka poświęcona w całości gęsinie, Gęś na świętego Marcina, która tak naprawdę mówi o ówczesnych politykach, którzy nie chcieli się zajmować Polską, tylko czymś innym i którzy myśleli podobno tylko o gęsinie i zabawie. Ale to było czterysta lat temu, rzecz jasna. Natomiast w książkach kucharskich ta gęsina jest od samego początku. Najczęściej jest to pieczona gęś albo gęś w potrawce, bardzo często to czernina. Możliwości są w zasadzie nieskończone. Gęś to taki ptak, który przez wieki był bardzo ceniony, bo dawał wiele pożytków. Tak jak ceniono na przykład bardziej baraninę albo jagnięcinę niż wieprzowinę, tak bardzo ceniono gęsinę, bo to nie tylko mięso, ale i jaja, dzisiaj zapomniane, pióra, kiedyś bardzo ważne.
W ostatnich latach na obszarach wiejskich turysta może skosztować regionalnych smaków i produktów. Gęsina coraz częściej jest serwowana w gospodarstwach agroturystycznych. Rozwijają się oryginalne festiwale, w trakcie których można podglądać prawdziwych mistrzów sztuki kulinarnej, koła gospodyń wiejskich i próbować lokalnych specjałów miejscowej kuchni. Na warsztatach gastronomicznych mieszkańcy wsi oraz turyści uczą się, jak przyrządzać tradycyjne produkty spożywcze, a w licznych miejscowościach wiejskich, które znajdują się w atrakcyjnych regionach turystycznych, rośnie liczba karczm serwujących potrawy kuchni ludowej. Produkty takie jak gęsina z pewnością mogą ożywić polską turystykę kulinarną.
Gęsina ożywia turystykę kulinarną. Jest to nasz regionalny skarb. Róbmy gąskę z tym, co mamy u nas w zagrodzie, na polu, na łące. Jabłuszka, gruszki, śliwki, czyli gąska z brzadem, tym zarejestrowanym na liście produktu tradycyjnego, bo taki mamy również zarejestrowany w Kujawsko-Pomorskim. Gęsi powróciły do zagród, powróciły na łąki, powróciły na pola i to jest nasz skarb regionalny, z którego należy skorzystać. Nie mogą łąki leżeć odłogiem, nie mogą pola być odłogiem, przecież gąska to wszystko może zagospodarować, a my możemy zagospodarować gęsi na różne sposoby. Jednym z nich jest kulinarne wykorzystanie.
Pamiętam siedem osiem lat temu, kiedy powstała fundacja, jak byliśmy pierwszy raz na festynach, robiliśmy od razu pierogi na przykład z mięsem gęsim. To zwiedzający ten festyn tak z przymrużeniem oka patrzyli na te pierogi. Dzisiaj spożywanie pierogów z mięsem gęsim to mi się wydaje, to jest narodowe jedzenie. W tej chwili to się sprzedaje setki i wszyscy, którzy przyjeżdżają właśnie na te festyny, to właśnie szukają, szukają pierogów z mięsem gęsim i są zachwyceni. Dlatego zmienia się nasza mentalność, chcemy się zdrowo odżywiać. Zresztą od paru lat, kiedy nastąpiła promocja mięsa gęsiego, a w ogóle mięsa chowu przyzagrodowego, spożycie mięsa gęsiego wzrosło i to w całej Polsce na jednego mieszkańca prawie czterysta procent, a więc już jemy, można śmiało powiedzieć, z siedemnastu deko na pół kilo. I tendencja, co jest ciekawe, jest wzrostowa.
Popularyzowanie tradycji kulinarnych we współcześnie zglobalizowanym świecie stanowi istotny element wyróżniania oraz aktywizacji gospodarczej i promocji turystycznej regionów, a także ochrony dziedzictwa kulturowego wsi. Przyczynia się również do wzrostu różnorodności obszarów wiejskich oraz stanowi dodatkowe źródło zarobkowania dla ich mieszkańców. Tym bardziej, że przyzagrodowy chów gęsi staje się bardzo popularny, może być produktem turystycznym. Jest popyt na gęsinę, którą Polacy coraz chętniej kupują prosto od rolników w ramach rolniczego handlu detalicznego.
Gęsina w naszym regionie, szczególnie kujawsko-pomorskim, staje się takim kult, takim kultowym wręcz, takim bardzo renomowanym produktem, który zdobywa coraz szersze rynki, nie tylko w naszym regionie. Rolniczy handel detaliczny jest jedną z form sprzedaży gęsiny z prostego powodu. Bezpośrednio w gospodarstwie I od gospodarza kupujemy nie tylko żywe gęsi, ale i też przetworzone mięso i przetwory, a nie, już nie wspomnę o półgęskach czy też różnych wyrobach.
Powodzeniem cieszą się również zagrody edukacyjne, gdzie można nie tylko przekonać się, jak wygląda przyzagrodowy chów gęsi, ale także nauczyć się, jak przygotowywać gęsinę w domu. W Polsce gęsina stała się bardzo modnym produktem turystycznym. Funkcjonuje już wiele gospodarstw agroturystycznych oraz zagród edukacyjnych specjalizujących się w chowie gęsi oraz serwowaniu gęsiny. Możliwość konsumowania lokalnych specjałów, w tym gęsiny, odgrywa ważną rolę jako miejscowa atrakcja turystyczna. Coraz większe zainteresowanie turystów żywnością charakterystyczną dla danego miejsca i procesem jej wytwarzania wpływa bezpośrednio na rozwój turystyki kulinarnej, która jest nowym trendem na wiejskim rynku turystycznym w Polsce.